To, co interesuje Bartka, interesuje mnie i tak dziwnie się stało, że to wszystko tak się poprzeplatało i em, zostało nie tylko w ramach domu czy naszych wakacji, podczas których podróżujemy, szukamy różnych żydowskich miejsc w Polsce czy na Litwie, ale to stało się naszą pracą. Y, Więc ten temat jest ważny i myślę, że bardzo ważne jest o nim mówić, mówić głośno. I czym więcej będziemy o tym rozmawiać, tym bardziej się oswobodzimy od wszystkiego, co jest takim tabu w tym temacie. A to, co jest tabu, tego jest bardzo dużo. I tego nigdy nie wymarzymy z tej, nie, nie, nie wyczerkniemy tego z tej historii. Po prostu musimy to przyjąć i o tym pamiętać, żeby to się nigdy nie powtórzyło. I głośno o tym, głośno i odważnie o tym rozmawiać.
Ruf dein Nomen von mein Auge arois a Träne.
Sztuka może o tym mówić. Fotografia, spektakl, książka, każdy kierunek sztuki, jeśli można tak to, na, tak to powiedzieć, potrafi o tym mówić i cieszy mnie to, że teraz coraz więcej artystów o tym rozmawia i to jest takie naprawdę zachwycające i bardzo to cieszy nas obojga, i mnie, i Bartka.
O nimm mein Herz mit und gib es auf mein Glück Frühling.
Sztuka chyba bardziej nawet utrudnia, ale um, zmusza myśleć krytycznie, zmusza poczuć się niekomfortowo i, um, i mówić o tym, bo wtedy, kiedy jest niekomfortowo, chce się zamknąć i właśnie lepiej przemilczeć. Ale myślę, że największy taki plus sztuki jest to, że ona zmusza ciebie gadać wtedy, kiedy najbardziej się chce zamilknąć.